Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Przeżywamy dzisiaj uroczystość zesłania Ducha Świętego, który, która kończy pięćdziesięciodniowy okres Wielkanocy. Zesłanie Ducha Świętego to drugie po Zmartwychwstaniu Pańskim najważniejsze i najstarsze święto chrześcijaństwa. Cały Kościół od początków gromadził się wobec tych dwóch fundamentalnych prawd. Po pierwsze, Chrystus zmartwychwstał i to jest najważniejsze, a po drugie dał Ducha Świętego, dzięki któremu wciąż jest obecny w swoim Kościele. Te dwie prawdy są wewnętrznie nierozerwalne i bardzo głęboko połączone, bo czym byłoby zmartwychwstanie Chrystusa, gdyby później usunął się w cień historii? Jednocześnie czym byłoby zesłanie Ducha Świętego? Jakie byłoby świadectwo Ducha, jeśli nie zmartwychwstanie Chrystusa? To wzajemne powiązanie jest szczególnie widoczne w całej Ewangelii według świętego Jana. Ta Ewangelia jest nie tyle chronologicznym zapisem wydarzeń, co jakąś refleksją teologiczną, spojrzeniem umiłowanego ucznia Chrystusa po pewnym czasie. Dlatego święty Jan nie koncentruje się na tym, żeby wszystko było pięknie chronologicznie ułożone, ale próbuje układać wydarzenia w spójną całość. I takie działanie widać szczególnie w tym dzisiejszym fragmencie. Święty Jan nie czeka pięćdziesięciu dni po zmartwychwstaniu, aby opisać zesłanie Ducha Świętego. Łączy je bezpośrednio z dniem zmartwychwstania. W tym samym dniu, kiedy Chrystus się ukazuje, w tym samym czasie daje również swojego Ducha. To jest właśnie potwierdzenie tej nierozerwalności prawdy. Ta dzisiejsza Ewangelia tak naprawdę pokazuje, że samo zmartwychwstanie jeszcze wszystkiego nie wyjaśnia. Apostołowie, mimo że znaleźli pusty grób, mimo że słyszeli od Marii Magdaleny, że Pan prawdziwie żyje, pozostają zamknięci w ciemnościach swojego serca. Wieczernik bez ducha jest wieczernikiem strachu i lęku. Ewangelia mówi, że drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Apostołowie boją się tego wszystkiego, co na zewnątrz. Nie ma nadziei. Tak naprawdę dookoła nas, dookoła nich biegają Żydzi, którzy pragną ich odnaleźć i zgładzić. Ale w tym bezsensie pojawia się Chrystus.
I pierwsze słowa, jakie mówi, to pokój wam. Miejcie w sercach pokój. Nie patrzcie na to, co jest na zewnątrz, co jest za drzwiami wieczernika. Najważniejsze jest to, co jest wewnątrz, a tam prawdziwie ja jestem z wami. I zaraz później mówi, weźmijcie Ducha Świętego. To On sprawi, że Bóg będzie nieustannie mieszkał w waszym sercu, że da wam nową nadzieję, że da wam moc. To On jest pocieszycielem, który uleczy wszystkie wasze słabości. To jest Duch mądrości, który da wam mądrość, której nie sprosta żaden człowiek. To jest Duch miłości, który sprawi, że będziecie kochali jak nikt z ludzi. To jest w końcu Duch męstwa, który natchnie was taką siłą, że będziecie mogli złożyć świadectwo swojego życia. Ta dzisiejsza Ewangelia jest szczególnym wezwaniem dla każdego z nas, ale też szczególną przestrogą, żebyśmy nie zostali uwięzieni w takim swoim lęku i niepokoju, patrząc tylko na to, co na zewnątrz nas, przejmując się sytuacją, która dzieje się za drzwiami naszego domu, będąc przytłoczonym tym wszystkim. Tak naprawdę Chrystus mówi: miejcie w sercach pokój, miejcie w sercach mojego ducha. Od tego wszystko się zaczyna. To On daje wam łaskę, to On daje wam moc, abyście to wszystko przezwyciężyli. Chciejmy przeżywać tą dzisiejszą uroczystość właśnie z takim nastawieniem. Duch pomoże nam wyjść z wieczernika w trudny świat, świat, który może nie kocha Chrystusa, który może go nawet nienawidzi, który będzie walczył z nami. Ale póki Chrystus jest w naszym sercu przez swego Ducha, nic złego stać nam się nie może.